Idziemy zobaczyć samochód Brandona.
Mochi, no.
Than it was.
Brandon, are we going now?
What's up?
Are we going now?
Yeah, we can.
Mochi?
Brandon odpalił swój samochód, który tutaj stoi w garażu
I just want to take it on a drive.
Mochi, do you think?
przez długi czas.
Babe, M3.
Do you want to drive?
No, I want to take it on a
Look at his
BMK M3, patrzcie.
drive.
Mochi?
Your baby?
My baby.
Is that your baby? Your first baby.
Yeah, there's my other one.
This is the second baby.
Look, AMG. That's his dad's.
Yeah, this guy needs a wash.
Nice.
New car? Oh, wait. Oh, two ladies in M3? I think I'd fall in love if this was the case.
Hi boys, do you need a ride? <laughs> No, teraz jest normalnie. Znowu nagrywało mi w slow motion. Nie wiem czemu. <laughs>
Bierzemy grubsze czy cieńsze słomki?
Może cieńsze? Będziemy dłużej piły alkohol. <laughs> Jesteśmy teraz w sklepie, wybierać jakieś jedzenie na grilla. Już wszystko w sumie mamy. Teraz tylko kupujemy jakieś cytryny, sosy, słomki.
Dlaczego wszystko musi być takie wielkie?
No.
To jest dietetyczne, zero kalorii.
Ale są małe Arizony też. O. Co z tego, że później będziemy jeść burgery i hot dogi? <laughs> To jest mój ulubiony drink ostatnio. Napój w sensie po polsku. <laughs> Z jaką furką jedziemy, tato Brandona?
I'm like considering calling it through the microphone. Like Brandon.
Thanks for waiting for us.
Did you get me kombucha?
There's one place we could have been.
No.
That's where you
We were about to go to the cash register and tell them that Angelika and Julia are lost.
<laughs> lost boyfriend.
<laughs> Brandon and Manny, please come to the cash register number 1.
Yeah.
<laughs>
And then you.
I'm not good.
Jesteśmy z powrotem.
There's a red one, like the small red one. But like,
Mochi, Mochi, Mochi! Oh, it's so long. <laughs> Mochi, Mochi!
What do you think of Great Falls?
Great Falls is beautiful. I mean, look at what we got here. We got pool. We got it all. I mean, what else do you want?
Hello, hello, hello.
Hello, can you record
<laughs> Right, exactly.
Josh, just recording for a vlog. Hello.
Hello, hello.
What's going on? Brendan, how you feeling?
Girl, I'm doing all right.
All right, that's what I'm talking about.
Record Mochi, she's gonna be swimming.
Oh, okay, yeah, let's see that.
Here, but the treats. Hey, Charlie. Thank you. Not for you guys.
Hey, come this way. Let's get some White Claws. Come.
Okay. I just, what? I have pockets here.
Pockets.
Patrzcie, mam kieszonki, dopiero to odkryłam. Okej, to już chyba pokazywam to na innych vlogach. Co jest mega tutaj popularne, to są te White Claw, to jest woda gazowana smakowa z wódką. Jest taki przezroczysty drink, nie ma żadnego koloru, są bardzo popularne. 5% alkoholu i mają tylko 100 kalorii. Polecam. Angelika.
<laughs>
This is Romeo.
Oh, babe.
Romeo.
Pickles.
Jak tam Mochi? Mochi. O. Uh-oh.
Let's see if she can swim without it.
Może na pieska. Zamiast odwiązać sobie sukienkę, odwiązałam kostium kąpielowy. Let's go.
Wait, wait. Angelica. Angelica, did you say hi to Tom?
Yes, I did.
He was here too. He was in New York 2 weeks ago, and they didn't invite us.
<laughs>
You know her from Warsaw, but never.
Let's go!
Jesteśmy do parku i robimy sobie mały hike. Tutaj będzie wodospad i on się nazywa Great Falls?
Very cool.
I tak, i od nazwy tego wodospadu miejscowość też się nazywa Great Falls.
Waterfall.
Możemy iść wyżej. Mega jest ten park. Patrzcie, my jesteśmy teraz w Virginii, a tam po drugiej stronie już jest Maryland. Kolejny stan. 4 godziny zajmuje dojechanie tam na drugą stronę do Maryland. How do you like it?
Pretty nice out here. I love it. I love Virginia. Virginia's awesome.
So nice, right? The view.
It's a little too nice. I might want to move out here.
There's so many dogs here too. Czy tutaj jesteśmy w tym miejscu? Jakie to jest długie.
Bullshit. I don't believe it. I want to try Marcus.com.
Okay, go Manny. Zobaczyć, jak wysoko woda kiedyś była. Tutaj są lata. Tutaj są lata i możecie zobaczyć, dokąd woda była kiedyś. Patrzcie, jak się urodziłam, była dotąd. <laughs> Teraz jest tam, jest dużo, dużo niżej. Sing, babe.
Co jak ratok?
<laughs> Chociaż dopiero teraz się dowiedziałam, jak się miało imprezę noc wcześniej, to bardzo dobrze wypić sobie Gatorade, bo wtedy się czuję od razu lepiej. <laughs>
I'm good. Good.
Ostatni posiłek i wracamy. Mochi. <laughs>
You need to go.
Look at the time. You still haven't met Ken?
We had them over yesterday.
Oh yeah. She hasn't met the Harveys.
Jedziemy.
Hey, baby.
It's too dark, I cannot see you.
<laughs> You ready to go?
<laughs> Yeah, are you ready?
No, I don't want to go back to New York.
Right.
But we live there, so.
Odwozimy Julię i Brendana.
Tak.
I wydaje mi się, że nie powiedziałam w ogóle, skąd się znamy z Julią.
Mhm.
Więc obie jesteśmy... <laughs> Julka, Obie jesteśmy z Warszawy i mieszkałyśmy od siebie tak 3 minuty. Bardzo blisko. I chodziliśmy razem do przedszkola, podstawówki i gimnazjum. I Julka z Brendanem się poznali w Warszawie. Bo Brendan tam pracował.
Tak, a ty wyjechałaś jakoś przed nami. Pamiętam jeszcze, jak się spotkałyśmy przed twoim wyjazdem.
Tak. No, chyba ile przed tobą? Chyba 2 lata.
Jakoś tak, no.
Ja przyleciałam 2 lata wcześniej i później Julia przyleciała z Brendanem. Mieszkają na Upper East Side na Manhattanie. <laughs> Właśnie ich odwozimy.
Sí.
Chciałam Wam bardzo podziękować za dotrwanie do końca tego filmu. A mam nadzieję, że Wam się podobał ten film. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że moją inspiracją do nagrywania tutaj były takie filmiki, które kiedyś się nagrywało przed erą smartfonów. Nasi rodzice, dziadkowie, wujkowie nosili takie kamery ze sobą, nagrywali wszystko, co się działo, później się to przerzucało na kasety i zazwyczaj się oglądało z rodzinami i to była super pamiątka. Dlatego ja też stwierdziłam, że chciałabym mieć taką pamiątkę, żebym mogła oglądać sobie z rodziną, żebym mogła do tego wracać. A nie zajmuje to żadnego miejsca nigdzie i zawsze będzie tam na YouTubie praktycznie. To takiego pewnego rodzaju dla mnie pamiętnik i też bardzo się cieszę, jeśli podobają Wam się te vlogi i lubicie coś takiego oglądać. Możecie też mi dać znać w komentarzu, co by Was zainteresowało. Planuję nagrać takie filmiki, co mnie pozytywnie zaskoczyło w Nowym Jorku i co mnie negatywnie zaskoczyło w Nowym Jorku. Także to będzie wkrótce na kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, będzie mi bardzo miło, jak klikniecie subskrypcję i dacie łapkę w górę. Bardzo mnie to motywuje do nagrywania i dodawania filmików coraz częściej. I będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie coś w komentarzach. Może macie jakieś swoje sugestie, albo macie jakieś pytania do mnie. Nie musi to być związane z filmami, które dodaję. Możecie mnie zapytać o cokolwiek w komentarzach. Będzie mi bardzo miło i na pewno Wam odpowiem. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Buźka, pa pa!